Bo chciałem pani między innymi <laughs> podziękować.
Przez tą chwilę będzie prowadził. On nie powinien rezygnować.
Chciałem, chciałem serdecznie podziękować również za współpracę y, pa, y, pani burmistrz, wszystkim pracownikom Urzędu Miejskiego, radnym Rady Miejskiej Miasta i Gminy Tarczyn oraz wszystkim państwu sołtysom. Dziękuję serdecznie za współpracę.
Pani mecenas chce.
Z tym, że przepraszam bardzo, teraz w związku z odwołaniem pana prze... Panie wiceprzewodniczący, w związku z tym, że została podjęta uchwała w sprawie odwołania pana przewodniczącego, w związku z tym do momentu wyboru nowego przewodniczącego prowadzi pan tę sesję, w związku, dlatego że zgodnie z przepisami ustawy o samorządzie gminnym Rada może, musi podjąć uchwałę w sprawie rezygnacji, ale w ciągu miesiąca, a zatem nie w dniu dzisiejszym, dlatego że takiego punktu w porządku obrad nie było i ta pana rezygnacja, która została w tej chwili złożona, musi być przez Radę przyjęta.
Szczególnie do pana. Jeden punkt. Nie jest ważna, nieskuteczna.
W związku z tym nadal jest pan przewodniczącym Rady i za, wiceprzewodniczącym Rady zarządza pan dalsze obradowanie nad kolejnym punktem
Do następnego punktu.
A wybór na następną sesję?
porządkiem obrad. Do, do czasu wyboru, teraz wyboru, do czasu wyboru y, przewodniczącego.
Teraz, tak?
I, i
Czyli pan prowadzi sesję.
ja rozumiem, a z chwilą, gdy zostanie wybrany nowy przewodniczący, wtedy to, co
On prowadzi.
Wtedy prowadzi, wtedy prowadzi, nie, wtedy obrady prowadzi, przyjmuje prowadzenie obrad nowo
powiedziałem, wchodzi w życie. No, no właśnie.
Nowy.
wybrany przewodniczący, natomiast pan jest wiceprzewodniczącym do czasu, dopóki
Tak, tak.
Następnej sesji.
Rada Miejska nie podejmie uchwały w sprawie przyjęcia pańskiej rezygnacji.
Aha, rozumiem.
A dziś nie, dziś nie ma jej w porządku.
Dobrze, dobrze, rozumiem.
Na następną sesję może przyjąć.
Y, y, jeszcze może pan Żelazowski usiądzie spokojnie, bo jeszcze przejdziemy zaraz do tego punktu, także
Oświadczenie.
ja powiem kilka słów, a pan będzie miał możliwość wykazania się. Y, chciałbym gorąco podziękować wszystkim za współpracę. Wydaje mi się, że, że przez ten rok udało mi się wiele zrobić. No, mieliśmy plany nieco inne, o wiele ambitniejsze na kolejne trzy lata, blisko trzy lata, ale stało się tak, jak się stało. I ja to muszę w tej chwili podziękować pani burmistrz za ogromne możliwości, które doprowadziły do tego, że część radnych z naszych komitetów przeszła na pani stronę. Ma pani naprawdę wyjątkowy dar przekonywania. Chciałbym Państwu dziękować, Państwu radnym, Państwu sołtysom, wszystkim pracownikom urzędu, bo rzeczywiście współpracowało mi się z Państwem bardzo, bardzo dobrze. Jeśli chodzi o te osoby, które przeszły na stronę pani burmistrz, to muszę powiedzieć, że one będą miały trudne życie. Z uwagi na to, z uwagi na to, z uwagi na to, że obiecali swoim wyborcom, obiecali swoim wyborcom, bo wyborcy, wyborcy zaufali tym ludziom, Mało tego, podpisali między komitetami umowę własnoręcznym podpisem, a więc ja jestem naprawdę pełen podziwu, że tak w krótkim czasie potrafili swoje zdanie zmienić. Oczywiście taka jest demokracja, wszędzie tak się dzieje, chociażby w Grójcu też była taka sytuacja odnośnie pewnych zmian. Natomiast jeśli naprawdę e, chcielibyśmy, żeby cokolwiek się zmieniło na korzyść, no to rzeczywiście zostaje nam tylko trzy lata, które będą po staremu. A więc to, ta sytuacja się nie zmieni. Co pani burmistrz zaplanuje, wszyscy rączkę podniosą i wszyscy będą zadowoleni. Będą musieli być zadowoleni, bo, bo jest większość, y, którą ja będę szanował. Przypominam, że będę szanował, bo nie udzieliłem pani głosu. Y, I będę, i będę starał się za, za wszelką cenę, jeśli będą uchwały, które będą doprowadzały do rozwoju Tarczyna, to rzeczywiście będę razem wspólnie pracował. Dlatego bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim za współpracę i życzę sukcesów w dalszym e, e, oczywiście urzędowaniu. Wszystkiego dobrego. Dziękuję Państwu za uwagę.
Przechodzimy do, y, przechodzimy do punktu ósmego y, sesji, to znaczy wybór nowego przewodniczącego Rady Miejskiej w Tarczynie. Y, proszę bardzo o dokonanie nowego wyboru komisji skrutacyjnej, tak?
Proszę o kandydatów.
Ja, ja przepraszam najmocniej, ponieważ ja nie byłem przygotowany. Proszę, proszę Państwa, proszę o zgłaszanie kandydatów do komisji skrutacyjnej.
Nie. Kandydatów na przewodniczącego.
Ja pomogę tutaj wiceprzewodniczącemu, bo zaskoczony, ale wybór nowego przewodniczącego Rady Miejskiej i zgłaszanie kandydatów.
Przepraszam, może... Przepraszam. Prze... Prze...
Tak bym to ujął.
To znaczy najpierw właśnie zgłaszanie kandydatur do, na funkcję przewodniczącego i dopiero później kwestie związane z wyborem albo utrzymaniem tej samej komisji skrutacyjnej.
Na funkcję przewodniczącego. Albo utrzymanie, jeśli ktoś kandydował i zostaje ta sama komisja.
A no więc najpierw proszę o zgłaszanie kandydatur na,
Przewodniczącego.
Na przewodniczącego Rady Miejskiej.
na przewodniczącego. Proszę bardzo, radny Dariusz Witek.
Zgłaszam kandydaturę pana Mirka Faliszewskiego.
Czy pan Mirosław Faliszewski zgadza się? Tak. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, to jest może następny.
Wobec y, niezgłaszania y, nas, y, innych kandydatur, y, Komisja Skrutacyjna proponuje, y, aby Komisja Skrutacyjna y, procedowała w tym samym składzie.
W tym samym składzie.
To znaczy, czy radni wyrażają na to zgodę?
Tak, wyrażam zgodę.
Może proszę o, o przegłosowanie. Czy radni wyrażają zgodę na, na komisję skrutacyjną w tym samym składzie? To znaczy pan Żelazowski jako przewodniczący, pan Andrzej Ozimek i pan Doliński Adam. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Wobec tego przystępujemy do pracy.
Będziemy głosować na wybór przewodniczącego. Kandydatem jest Mirosław Paliszewski. Przewodniczący Jacek Żelazowski, członek komisji Adam Doliński, członek komisji Andrzej Ozimek. Ja będę wyczytywał, z... a nie, może tak. W poprzednim głosowaniu zakreślaliśmy cyfrę jeden, dwa lub trzy i tu jest tak samo. jeden jest za, dwa przeciw, trzy wstrzymuję się. Tak. I kółeczko, tak jak tamtym razem. Miałbym prośbę, bo wokół cyfry, żebyśmy kółeczko zakreślali i wtedy jest wszystko w porządku. Jednoznaczne to jest, tak? Dla Państwa? Dobrze. To ja poproszę Grzegorz Augustynowicz. Zygmunt Benza, radny. Radna Anna Burakowska. Radny Tomasz Dębski.
Radny Adam Doliński. Radny Mirosław Paliszewski. Radna Iwona Kozmana. Radny Krzysztof Olczak. Radny Andrzej Ozimek. Radny Sławomir Parol. Radny Andrzej Pszczółka.